Oj tak, tak, byczku.
No mówię. To co ziewnąłem teraz.
No to mówię też przecież, no.
Ej, to masz ten świat z tego Minecraft, czy on już y, przepadł?
Yy,
<laughs> Okej.
tak.
<laughs> Miałeś, ale usunąłeś.
I dead.
<laughs>
Właśnie nie wiem. To ja to zapomniałem.
Wydaje mi się, że robiłeś kopię, ale pewnie nie pamiętasz, gdzie ją wrzuciłeś. <laughs> Do kosza.
Nie wiem. A gdzie jest miejsce?
<laughs> Do kosza. <laughs> Gdzie zapisujesz pobrane foldery? A, mam taki folder specjalny, kosz się nazywa. <laughs>
No. Jak następnym razem dostanę jakieś memy od ciebie, to sobie zapiszę to.
Nie chciało mi się questów robić, ale pasowałoby ich trochę zrobić, bo mało kaski.
Mm.
W ogóle kaska mi się na czerwono świeci.
Tak, bo jest event.
A, bez... Okej. Jeszcze dziesięć dni.
Teraz dostaniemy trzysta procent albo czterysta, nie wiem jak to liczą.
Ach. Rany, to prawie tak jak moja premia.
No.
A nie, czekaj, odejmij dwa zera.
O.
<laughs>
O, o. Cztery? Co? <laughs>
Odejmij trzysta po prostu. <laughs> To byś miał moją premię, zero. <laughs> O, nie wiem tego Dwighta.
Chcę sobie bułę posmarować.
Już jeść idziesz. Kurwa, challenge'a sobie nie wziąłem. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem, ale nie, nie, nie byłem... Nie, nie, kurwa, mniejsza.
Jeszcze nie gramy. Ty nawet w lobby nie jesteś, wiesz, że ty sam grasz, kurwa.
Nie mogę kliknąć view challenges. Mogę wyjść?
<laughs> Nie wiem, ale no nie powiem za dużo I Q, to ty nie masz.
O matko.
<laughs>
<laughs> Faktycznie. <laughs>
No to ja sobie idę bułę posmarować.
No i co było posmarować, no. <laughs> Kurwa. Ach, kamper.
Ja w słowach nie mogę wyrazić aprobaty dla twojego wysokiego poziomu inteligencji związanego z tym, co właśnie odjebałeś.
No. Tak, wiem.
O, pogram sobie w gierkę z ziomkiem, włączę grę i zacznę, kurwa.
<laughs>
Ale wiesz.
O kurwa, zjebałem gena. No, nara.
<laughs> Mój ziomek Blackbird.
O, idzie tu. <laughs> Oj, widział mnie chyba.
Jo, ej, ty macają cię.
No, seks.
Jo, typek, to ten gen? Is this the gen?
O, chciałem skrzynię otworzyć, a tu taka nagroda. <laughs>
<laughs>
O, idzie tu. Nie wiem, czy zdążę go. O, nie zdążę. Chyba wpadł na niego, no. <laughs>
No wiedziałem, wiedziałem! No, here we go again.
No.
<laughs>
A ja znikam.
<laughs>
Ja to lubię stealthy grać. <laughs> Znowu ta sama szafka chyba.
Nie, no kurwa. Ja pierdolę. Tak szybko trzy stage się ujebał, chłop, nie? Speedrun jakiś chyba
O, mnie szuka, mnie szuka. Myślisz, że jestem na tyle głupi, że się w szafie schowałem.
<laughs>
No zazwyczaj jestem na tyle głupi, ale nie dzisiaj.
Ej, yo, she fucking dead.
On tu chyba przebiegnie do tej bramy.
Mam fryzjer, się zajebę.
O kurwa.
Jak cię walnę, a tym cię nie weźmie na hita, tym cię nie weźmie na hita. Jak cię hitnie po prostu, to cię weźmie na hita. Daj mu się tym jebnąć, biegnij w linii. No, no teraz umarłeś. O, what the fuck?
Wiedziałem, żeby się schować gdzieś w krzakach przy tej bramie, ale już było za późno.
No, no właśnie. No nic, ale jeden uciekł.
Aha, to ja... No to zajebiście.
Ha.
No jeszcze na mnie całą nienawiść wyładowywuje.
Nie, no jesteś jego punching bagiem.
Nie, nie. <laughs>
Mam questa. Jezu, co się dzieje?
Odkurzacz mi ostatnio nie działa tak, jak powinien i wyciszę się.
Kamil! Jakieś pasmo na chacie. Co jest, kurwa? Odkurzacze dodali, jo.
To nowego ducha dodali.
What the fuck? Ale killera szybko znalazło dzisiaj, wow.
To był wysiłek.
O, Kamil, nic nie widziałeś.
A on tu jest!
Spierdolino.
<laughs> Dobra, do końca, do końca. Dobra, ja naprawię, ja naprawię. Ty uciekaj. No i git. Już.
Przewróciłem paletę ze złej strony.
Spróbuj ja się zdjąć. No chyba cię kurwa popierdoliło, szmaciu dopierdolony.
A to jest gdzieś...
dwa procent żeś wyjebał właśnie.
Dobra, powiesił mnie. Idzie do domku, idzie do was, idzie do domku.
On bardzo... On lubi grać bardzo perkę, który robi, że jak tepnie się, to...
O nie. Ej, nie wiem, jak ktoś jestem w... Kurwa, nieważne.
Przy każdym totemie, przy którym jesteśmy, on nas widzi w odległości dwóch metrów.
O, chyba będzie wchodził do kościoła.
Tak, ja jestem w kościele. A, witam.
A, nara.
O, to ja jestem naprawię.
Tam?
Można heal? Aha, ty Kamil spierdoliłeś.
Sorry.
O, ty pierdziel.
Myślałem, że przyprowadziłeś tu tego gościa.
No, no bo on się odbił tam, słyszałem na zewnątrz. O, siema, send help. Nie, uciekaj, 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 uciekaj!
Kamil ma to szybko.
Rozdupcył drzwi w kościele jak coś.
Aha. Ja chcę tego gena naprawić.
Chodź, mam gena.
Idź stąd.
Dobra, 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 nie będę biegał w kościele.
Chodź, Dawid, mam gena.
Kamil, czemu ty jesteś łysy? You bold fuck.
O, jestem Walter White. To jest mój top gen tutaj. Nie przychodź tędy. Nie, nie tylko tutaj.
Mogę bardzo... O! O! No, robimy.
No tak, jak nic.
<laughs> No, no tam masz jakby namioty są, nie?
Ej, chodź ktoś do Killer Shacka, uleczymy się nawzajem.
No.
Yo, stawka.
Ustawka, no.
Siema!
Siema.
<laughs> Na lewo przed chwilą zoomował tam.
Nie świeć mu, bo nas zobaczy.
A walnął!
Morderca.
Na lewe drzwi pobiegł właśnie.
No.
Będzie szedł teraz pod cyrk.
Moje lewo czy twoje lewo?
Nasze lewo.
Jest.
Eee, idzie do Killer Shacka jak coś.
No idzie. Jezu, minąłem go. Przedaszował się koło mnie. A, znalazł mnie!
W sumie ja często z haka zdejmuję, może zagram perka, żeby do was szybciej leczył.
Zagraj perka, że wieszasz killera na haku.
Uuuu. Chwila, czym ja gram? What the fuck? Kamil, chcieliś mnie oszukać. <laughs> Wziąłem coś randomowego.
Tak.
Davida Kinga by wziął po nerfach.
Te szepty w swojej głowie to ja byłem.
Ale tak jak Mati, kurde, Kamil gra też łysym dziadem.
Najgorsze.
Tak. To jest Walter White.
Mati? A no tak, Mati też grał. No, Kamil, pora go wziąć do ciebie.
Nie no.
<laughs> Widzę, że się nudzisz. Chodź, porobimy sobie razem.
Dobra.
No jesteś pojebany.
No, ja już nie chcę.
Szybko, szybko.
No i do mnie
Dobra, ja wracam.
Skurwysyn.
idzie znowu jebany śmietnik.
Wracam do swojego gena.
<laughs> Kamil, weź tego swojego kolegę zjebanego.
A czy mogę wrócić do mojego gena w końcu?
Dobra, to ja idę skończyć tego gena w takim razie.
A nie przewracaj za wcześnie.
Nie ma sensu wywracać tych palet. Tak po prostu tam kurwa co robiłem.
Mm. Może nas nie znajdzie.
Ogólnie mamy geny w dobrych miejscach całkiem.
Oj, znalazł nas. Nie, no ja to mam takie szczęście po prostu w tej grze, że...
Nie, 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 Alicję, Boże, mi się mylicie, bo...
Czy tam mówiłeś o tym killerze, że coś tam osiem razy nie...
Ogólnie tego tak jebałem, że...
Ja to zawsze daję uciec ostatniej osobie. Chyba że ktoś jest latarkarzem spoconym, to wtedy go wieszam, bo mu się należy po prostu za sam fakt, że jest lepszy ode mnie w tą grę, nie?
<laughs> O, o.
<laughs> Na takie coś nie możemy pozwolić.
Właśnie nie
Napisz mu, że i tak nie umie grać.
Mam na doktora Spirytkę i klauna i mam takie...
Tak. Ojej.
O. Też mam challenge zrobiony.
Siebie? Ale że ty jesteś w tej grze?
Mhm, to je... no! Jest minigame, że trzeba strzałeczkami klikać.
Podejść... Dobra.
A, wy tu robiliście, no, mapę!
Tak. Możesz wyjść z szafy, oni już uciekli. Droniarę dodali do gry. Kapibara droniara.
Pójdzie ktoś po nią?
Nie.
Jak skończymy gena?
Jezus, ona tu jest!
Oj! Dzięki.
Oj, zobaczyła mnie.
Jak jesteście za ścianą, to chyba nie działa ten skan. Ona postawiła tu drona i on mi nic nie robi. Ale jeszcze z pałacu dostał.
Dobra, będę miała pewnie.
What?
Goni mnie. Umrę. <laughs> Ja ciebie, bo szybciej mi to robię.
Okej. Ja pierdolę!
Kurwa. Nasz wydaje mi się, że gra pod hacza, ma nas w piździe. <laughs> Ale zabij mu się. Zrób mu to satysfakcję, niech znajdzie.
Mm, ściągnij mnie z haka, killer.
Dobrze szło do momentu, aż przestało iść dobrze.
<laughs> Dobrze szło, dopóki nie było dronów na mapie.
Dziękuję.
<laughs>
O, to też.
Czyli przez pierwsze pięć minut gry.
Jezu, ale to tak, ona taką ścianę z tych dronów zrobiła.
No tak, no przy tym tym to ja tam sobie szedłem i wyłączałem te drony.
Mam jakiegoś questa, że po zrobieniu pierwszego gena muszę się spotkać z trzema...
Zabić.
Ta, nie, spokojnie. Killer i tak mnie zabija co grę, więc...
O Boże.
Kuźwa, nie można w spokoju wydać blood pointów.
Coś miałem to samo powiedzieć.
Nie chcę już grać na tą droniarę kapibarę. Nienawidzę jej.
Ej, będziecie ze mną szybciej naprawiać geny. Coś, coś, coś.
To ja naprawiam sam. Dobra, ready.
Or not. Here I come.
Ej, zagrałbym w Ready or Not.
No ja nie.
Kup mi. Wiesz, jak tą grę teraz rozwinęli?
No, nie.
Wiesz, ile tam map jest teraz?
Na pewno bardziej niż ciebie.
<laughs> Zabawny żart. <laughs> To nie był żart. <laughs> Powinieneś powiedzieć teraz.
O. O, widzę ją na końcu korytarza.
Gdzie ona? Za nami łazi? Tak, za nami łazi! Co? Dostałem za skrzynką toporem? <laughs> Paletą dostała.
O, widzę, że się paleta przewróciła, lol.
<laughs> O nie, nie, to jest...
Nie słyszałem kompletnie, mi to umknęło.
Ej, killer, schowaj mnie do szafy.
Na później.
<laughs> Nie, killer, nie wieszaj, nie!
Ej, opowiesił cię.
Znowu na to samo ramię. To jest po prostu przez moją postać, bo ona jest taką łysą pałą, że się po prostu światło od niej odbija i...
Nie!
No właśnie mówiłam.
Jezus, wszedłem na nią, nie!
Walter White to jest po prostu inny poziom trudności zupełnie. Gdzieś łazi, a nie wiem gdzie, cholera. Ej, ja też chcę! Zróbcie miejsce.
Nie, ja jestem lepszym Dwightem, ja daję buffa.
O, idę gdzieś indziej.
Jest za nami, za nami killer, uciekaj.
No czemu ja musiałem dostać?
Przylazł i dostał toporem.
Wychyliłem się tylko, żeby zobaczyć, co się dzieje. Nie, nie, nie biegnij tu z nim.
Stał na łeb. I stałeś na końcu korytarza, no to chodź tu, no.
Toporem dostałem w pysk. Jakim cudem jeszcze chodzę w ogóle?
Gdzie on jest? Gdzie jest ten topór? Ty mi powiedz lepiej.
Wyjmę sobie ten topór z ciała, co mi ten rzuciła nim i teraz ja jej wyjmę.
No mówię. Nie jej teraz.
<laughs> Normalnie odrzucę.
Ja wchodzę na górę jak coś.
Idę gena zrobić na górze. Ty gdzie wchodzisz?
Kinga, chodź na koniec tym korytarzem. Co szłaś, to cię wyleczymy.
O.
Po co ja w ogóle przewracam te palety? Nie, nie bierz mnie, nie, nie chcę na hak, nie. Znajdź sobie kogoś innego, znajdź sobie faceta, kobieto.
Ty jesteś facet.
<laughs> Faktycznie.
Znalazła, szybko jej poszło. O, o, daddy not coming. Daddy, daddy chill!
Dobra, idę z Kamil.
Wymiana, wymiana!
A dobra.
No.
<laughs> Trade offer, trade offer. Otwieraj to!
Nie, ktoś tu biegnie.
Szybciej!
Nie, nie mogę szybciej.
Szybciej, nie ginie, nie! Menduj mnie, Mendo.
Idzie do waszej bramy.
Lecz mnie.
Zaraz tu toporem rzuci w
Idzie do was, idzie do was.
Jezus!
nas.
Jezus! Jezus!
Oj, wyszedłem.
Uciekajcie. Nie ma sensu, uciekajcie.
Wyszło mi się.
O, nie, nie, Trzeba przez sto dwadzieścia sekund być w terror radiusie. O.
To nic trudnego, po prostu biegniesz za killerem.
O kurde, i on mnie nie bije wtedy.
No, wtedy cię nie bije, no jak jesteś za nim, no to jak macie uderzyć? Tylko ten, nie, nie może się odwrócić, bo jak się odwróci, to wtedy nie, nie zadziała to.
To jest dedówka wtedy.
No, to wtedy nie zadziała niestety. Przykro mi. No to na jakiej mapie chcemy teraz zagrać? Airlock Doorsy.
O.
Jest jeszcze Alien Flora.
O, no najlepszy.
O, na tym jeszcze nie grałem.
Mam randomowe perki! Jak to śmiesznie wygląda, patrzcie. Wyślę wam na General. Sisz.
Ale o jakim generale ty mówisz? Bo jest dużo generałów na świecie.
Hmm, statku.
O, ja tam jestem, ja tam jestem na tym zdjęciu. <laughs>
No, <laughs> uśmiech.
Macham, macham. <laughs>
No, widzę prawie. A może nie
A kiedy się jakieś bronie dostaje w tej grze?
No tak, flashbanga, jak sobie w szafce posiedzisz.
<laughs> A to na jakiej postaci było? Na Leonie chyba.
Tak, no, no nie. Ja chyba jak się gena ileś zrobi.
A jak grałem w Resident Evil, to on miał tam też pistolet i shotgun.
No, zobaczmy, czy to będzie super turbo ultra O P build jakiś. Pod one-tapowanie killera na przykład. No.
<laughs> Lepiej, pod one-tapowanie Kamila, tylko Kamila.
Let's go. <laughs> Uuu, o, mapa aliena.
Tego youtubera?
Let's go.
Czy streamera?
Tak. Eee, gramy na Wraitha.
Chyba słyszałem, jak się niewidzialny zrobił.
Zrobił się widzialny właśnie. <laughs>
A, to w drugą stronę.
Gra gówno builda niestety. Nie widzę palet żadnych, źle mi z tym. <laughs> Na żółto tak biegłem i tak patrzę, gdzie te palety wszystkie.
Gdziekolwiek biegniesz, nie biegnij w moją stronę, pamiętaj.
Ganiam się z nim w kółko aktualnie, więc...
Nie biegnij tam, gdzie skały są.
Dobra, ja nie wiem gdzie jestem, nie widzę żadnych palet, może jak się...
Ale ja łysolem jestem.
O! O, tu naprawiacie?
O Jezus, nie, nie!
Pokaż. O, paleta, dobra.
<laughs> Idź stąd!
<laughs>
No nie, Iwo.
Ja nie widzę palet, nie mam żadnych perków, nie wiem co się dzieje.
Naprawiamy obok gena.
Nie!
<laughs>
Coś ty kurwa zrobił! Dostałeś hita, wyjebałeś mu paletę, która mogła mi życie uratować i uciekłeś.
No tak.
Kurwa, co jaja robisz?
<laughs>
Dobra, my tu zaraz skończymy.
No i wiszę, no nie. I poszedł naprawiać gena z wszystkimi, wesoły. No i teraz drugiego dostałeś?
Tak, i mnie goni, bo zaraz przewróci.
O cholera.
O, nawet nie jebnął mnie.
Jezus, czemu nas tu tyle jest? Ile stąd?
Ja nie mam żadnych itemów.
Dobra, poszedł za tobą, Kamil.
Za mną?
Tak, poszedł na...
Niepokojące.
Poszedł na lewo.
Nie wiem, itemy chcę walić Kamila.
Poszedł chyba na statek.
Ja się mogę leczyć, typie.
Poszedł na statek, no, co wy robicie?
A ja jestem hitnięty! O, widzę go.
Pierdol dostanie się.
No, żegnaj. Śmierć. <laughs> Umrę. Tak, jest na mnie, umarłem właśnie. No, zajebiście. Boże, co za chuj.
E, ty nie widzisz palet, więc ja ci powiem.
Reportuję go.
E, nie ma żadnej palety na tobie.
Dzięki.
O kurwa, znalazłem go. On mnie porobił parę razy.
O, hacza słyszałem.
<laughs> Co? Ściągam się z haka.
Się otworzył przy tobie, nie?
Ej, głupia ta mapa, przegrywa się na niej.
No, trochę chyba trzeci raz grałem.
Wybierzmy inną.
O, to sobie apteczkę wezmę.
Ej, tam jakiś ten Japan stoi.
Ty faktycznie trochę...
O, latarkara jeszcze w dodatku.
Mam nadzieję, że będzie umiała świecić.
No, ja też mam nadzieję, ale... <laughs> Wiesz jak jest.
Nie, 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 to są typiarze w twoim teamie. Oni nie umieją świecić.
<laughs> To jest tak jak w C S-ie trafiasz na jakiegoś Silvera, który ma digla i już wiesz, jaki mecz będzie po prostu.
Troszkę tak. O, ten chłop ci podejdzie do gena i ci poświeci, żebyś widział, co tam robić w środku, żebyś dobrze przestawił wszystko.
<laughs> Ej ty, ej, gdyby się tak dało i by to przyspieszało naprawę gena, to bardzo fajna interakcja by była w sumie.
No, no. No, w ogóle jedną dźwigienkę, żeby przestawić.
<laughs> I taki Dwight typowy stary, nie, on świeci pod złym kątem, nie.
Poświeci ci stary i... No. <laughs>
<laughs> Minigierka, że musisz pod odpowiednim kątem latarkę ustawić, bo inaczej nie będzie się naprawiał gen. O, wszedł do środka.
Pięknie.
O, ma lagi. <laughs> Tej mapy kompletnie nie znam.
Killer?
Zobacz, nad nami tam się pojawia tak killer.
Jezu, wbiegłem w schody. Rozwalę wszystkie palety, jak nie macie nic przeciwko.
Kamil, idź stąd! <laughs>
Chyba zrezygnował.
No i ja go nie chcę, no! No nie zrezygnował, tylko mnie bije!
Chyba zrezygnował. Uratuję cię!
O, słyszę i...
Nie działa.
Uratuję cię.
O, słyszę go.
Jeszcze raz.
Nie no.
Jest, jest.
Tu był gen, który był pra... O, zrobiony.
Zrobiłem go, chodź. My zrobiliśmy,
No.
Tam jest gen, tak wiem.
ja i Kinga.
Zacząłem go dotykać nawet. Tak, ty zrobiłeś Kinga, no zajebiście. <laughs>
No ty nic nie robiłeś, ty nie wiem gdzie byłeś.
No, w ogóle go nie macałem.
<laughs>
Ja nie widzę tu palet na tej mapie w ogóle. I tu jest ogólnie obiegane dosyć.
Dobra, ja będę ci mówił, ja będę ci mówił, jak będzie się gonił, ja będę ci mówił.
O, dobra, dobra, git.
<laughs> Będę jak... O kurwa, idzie tu. Tam nie ma, tam nie ma!
Wydaje ci.
Biegnie, biegnie. Ej, nawet nieźle zakręca, niezłe drifty robi tutaj ten.
O, oni go zreworkowali jakoś, wiesz?
Formuła jeden.
Oni go zreworkowali, usprawnili. My skończyliśmy wszystkie geny? Nie.
Jeden jeszcze został tylko.
Dobra, idę, idę z tą osobą, od razu ją podleczę.
Gdzie robimy gena?
Jest, nie wiem, chodź, tu jest jakieś fajne. Ty, piwnica, tu jest.
<laughs>
Yo! Co ja tu piłę tak słyszę? <laughs> Nic tu nie widzę.
Bo ja ci generalnie nie powiedziałem, za nami jest.
Gdzie jest gen? Idę po Jesse'ego.
Nie no,
Ja się idę za totemem
Dobra, to idź.
ja już nie, ja już nie ma.
rozglądać jakimś.
No. Wyszedł, no.
Myślałem, że nam pozamykał y, wyjścia na amen i przegraliśmy.
Twoja wina, Kamilki.
To bardzo ciekawe, ale cię nie słuchałem.
Dziękuję, ja ciebie też kocham. Tak.
Też siebie kocham.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, wiem. Człowiek musi siebie kochać, żeby kochać innych, czy coś takiego kiedyś słyszałem. Hmm, co by tu sobie... No nie, nie, nie.
O, co to jest ostatnie?
Eee, dawali na urodziny, że wszyscy dostajemy sto siedem procent więcej esencji.
Właśnie, na moje urodziny, bo jestem tak ważny.
On gra wie, że ma, ma urodziny.
Nie on, na urodziny gry. <laughs>
A na urodziny gry.
<laughs> Nie, nie, na moje urodziny wprowadzi.
<laughs> Myślałam, że gracze dostają na urodziny.
Statek.
Nie gram Broken, kurwa! Nie dało mi perka, że jestem ubity od razu! I będę całą grę Sprint Bursta mi dało!
Ej, kumplu! Kumplu, nie mogę cię uleczyć.
I'm feeling bad, mister White! Uuu.
Ej, uleczyć cię nie mogę.
Wiem, ja siebie też. Pomocy. Widzę palety! <laughs> Dało mi perka, że widzę palety.
Ej, to win, co nie? Czemu coś słyszę?
Nie.
Aha, dobra. Jezu, Freddy Fazbear.
Nie możesz mi... Aha, w sensie, że ma skina misia.
Nie, to jest Freddy Fazbear.
<laughs> Chodź, wszyscy cię zmacamy.
Tutaj jestem za kamieniem. Gdzie ty jesteś?
To nie ja byłem nawet. Gdzieś ty poles.
No ulecz mnie ktoś.
Którym kamieniem? Wróć się, idź do tego. Idź do środka tego statku. Gdzieś ty kurde jest.
Wokół statku biegam, tu jestem.
O.
<laughs> Żeś wbiegł debilu do środka statku, ja chciałem, żebyś mnie za statkiem uleczył.
To nie ja byłem, to random cię zdjął, cymbale.
No jak ty wbiegłeś do... A no ja wiem, że random mnie zdjął, ale ty wbiegłeś do statku.
No tak, bo ja pobiegłem, ja myślałem, że pobiegniesz dalej za ten statek.
I powiesimy na środku mapy.
A bo to trzeba ten, na kamery patrzeć, to on wtedy nie będzie ten.
Nie, chuj będzie się ruszał, no jo.
No, no.
O, ktoś padł w pułapkę?
Nie,
Nie, on...
Rozbroił.
zamknąłem pułapkę. Zamknąłem pułapkę.
Dobra, widzi nas, wyskakuj!
Idzie tu.
Nie, zostaw mnie, Freddy, nie. Żegnaj świecie.
Chcę napisać koledze Freddy Fazbear Ur Ur.
<laughs> Zrozumiałem.
<laughs> To jest G G po Freddy Fazbearowemu.
To jest dokładnie.
<laughs>